Witajcie, z tej strony Baronski, kanał OnlyGames.pl. Tym razem mamy dla Was unboxing zestawu gry Yoshi's Woolly World, zestawu z figurką Amiibo. Jak sami widzicie, mamy do czynienia z Yoshim wykonanym z włóczki, takim zresztą samym, jakim poruszamy się w grze. Oczywiście na rynku znajduje się również standardowa wersja gry, w której mamy do czynienia jedynie z pudełkiem, z grą i instrukcją. Natomiast tutaj jest ten bardziej rozbudowany zestaw, droższy o około 50 zł od standardowej edycji gry. No i możecie zobaczyć, jak prezentuje się pudełko. Wykonane jest całkiem fajnie, zresztą sama gra myślę, że ma bardzo ciekawy styl, nawiązujący zresztą do tego, co kiedyś widzieliśmy już na Wii w Kirby Epic Yarn. Nie wiem, czy graliście, natomiast była to też bardzo fajna platformówka. Tym razem podobny styl graficzny zaproponowano nam w nowej edycji serii z Yoshim w roli głównej. No i może powoli odpakujemy pudełko. W środku oczywiście nie należy spodziewać się nie wiadomo czego, nie jest to jakaś tam edycja kolekcjonerska, mamy w środku właściwie jedynie grę w pudełku zafoliowaną, no i samą figurkę Amiibo z Yoshim. Jeśli ktoś nie będzie chciał kupić takiej rozbudowanej wersji od razu, będzie mógł sobie dokupić figurkę Amiibo także oddzielnie. Tutaj będzie dostępnych kilka kolorów. Co do samej gry może jeszcze, to zbiera ona bardzo dobre recenzje, nie jest to może jakiś mega hit, natomiast fani platformówek z pewnością będą usatysfakcjonowani. No oczywiście nie należy się oszukiwać, gra jest przeznaczona głównie dla młodszego pokolenia graczy, natomiast możecie mi wierzyć, że również starsi znajdą tutaj coś dla siebie. Samo przejście gry myślę, że nie sprawi wielkich problemów, natomiast to, za co zabiorą się hardkorowcy, to oczywiście szukanie sekretów, a jest tego tutaj jak zwykle od groma w produkcjach Nintendo. Jak sami widzicie, artwork prezentuje się bardzo fajnie. Nintendo zresztą słynie z tego, że pudełka ich gier są wykonane naprawdę w fajny sposób, zawsze przyciągają oko i z pewnością wyróżniają się na półkach. Mam tutaj oczywiście na myśli zwłaszcza te gry first party Nintendo. No i w środku mamy oczywiście płytę. Niestety najprawdopodobniej nie znajdziemy tutaj klasycznej instrukcji. Tutaj z tego co widzę jest jedynie taka drobna broszurka o bezpieczeństwie. Natomiast niestety nie znajdujemy tutaj instrukcji. Jak widać, nawet chyba Nintendo już powoli odchodzi od instrukcji, a szkoda, bo jeszcze w wielu grach na Wii U, zwłaszcza wydawanych na samym początku żywota tej konsoli, mieliśmy do czynienia z klasycznymi kolorowymi instrukcjami, które zresztą prezentowały się bardzo fajnie. Tym razem już oczywiście dołączają jedynie w wersji elektronicznej. No i tutaj mamy główną część zestawu, czyli figurkę Amiibo. Tak widzicie, ona się prezentuje. Z tyłu oczywiście instrukcje. Mamy też napisane, że dzięki tej figurce w grze możemy sobie zrobić podwójnego Yoshiego, czyli naraz sterować dwoma postaciami. Ja może odpakuję tę figurkę i pokażę ją Wam z bliska, zatem na chwilę się wyłączę.
No i będziemy już powoli zmierzać do końca. Jak sami zobaczyliście, figurka prezentuje, myślę, że wysoki poziom i dla fanów na pewno będzie to coś, co warto mieć w swojej kolekcji. Ja oczywiście zapraszam Was do śledzenia naszego kanału, ponieważ już niebawem pokażemy Wam gameplay z tego tytułu. A póki co dzięki za uwagę i jeśli materiał się podobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Do usłyszenia już niebawem.